Szanowni kochanie, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o zawodach i chciałabym Was zapytać, jaki chcielibyście wykonywać zawód w przyszłości? Kim chcecie być jak dorośniecie, tak? Ja bym chciała być biotekarką, bo różne książki ładne. Ja... Chcę być tancerką. Bo fajnie się tańczy. Lubisz A lubisz mhm. Modelki. Właśnie ja lubię się bawić w kuchni, w kucharza. I, I właśnie lubię gotować. Super, pomidorową. Ja chcę na przykład być kucharzem. Dlaczego? No, bo najwięcej kasy można zarobić. Yy, ja chciałam być pipiarką. Dlaczego? No bo, no bo fajnie się czytaje książki. A ty lubisz czytać książki? Umieś czytać? Mhm. Sama czytasz? Tak. Ja bym chciałam być yy, pracować za... No bo, mm, no bo ja lubię zbierzaki A jakie najbardziej? Tygrysy. Ja lubię jechać na rowerze. A ja bym chciała zostać kucharką. Dlaczego? Bo lubię gotować. I jak ja mnie dorosną, cała ta style Skywalker. Kim? Luke A Dlaczego? Bo. A mógł, mógł dwie wiadę śmierci. Co to znaczy być pracowitym? Kto to jest człowiek pracowity? To znaczy, że się nie ma na no nic czasu i trzeba pracować tylko. Dobrze. Być pracowitym to znaczy, że ma się za dużo pracy. I co, jeszcze nie ma się na nic czasu? No. To dobrze pracować, czy źle? No dobrze. To znaczy, że nie ma czasu na odpoczynek. A odpoczynek jest ważny? Tak. Dlaczego? Bo wtedy, bo wtedy by, by ja byłam by zmęczona. Znaczy, że mu, musimy pracować. To jest bardzo ważne. Bo to bardzo ważne. A dlaczego to jest ważne? Bo. Bo to jest. Musisz pracować ciężko. i czasu na mocy. Cała praca, cały cała, i cała na opoczynek. Trzeba tu długo pracować, żeby, żeby być. Żeby żeby nie być głodnym. Trzeba być pracowitym, bo trzeba zarabiać pidoczki na jedzenie i wodę. I Na coś jeszcze? Na coś, na coś. Żeby coś mieć do jedzenia i jeszcze na dob. Każdy musi mieć dużo pracy. No bo mm, mm, żeby zarabiać pieniądze. Na piejowiski, na jedzonko, na książki na, książki na, na, I na książki na, do do do. I na zabawki jest na, na książki na, na książki na, to znaczy jeszcze, że można zarabiać na przykład na jedzenie, na to, żeby można było gdzie się jeść, i na przykład no, ja jeszcze na szkolne książki, i na zabawki dla dzieci. Skoro już rozmawialiśmy o pracy, to żeby pracować, najpierw trzeba się uczyć. Wy się uczycie, prawda? Jesteście w przedszkolu, potem pójdziecie do starszej szkoły. A co to znaczy się uczyć? Czy to nauka jest bardzo ważna? Trzeba bardzo się uczyć liczenia i tabliczki mnożenia, i trzeba się uczyć czytać. Nauka to trzeba bardzo y, się uczyć i trzeba słuchać pani. Co jeszcze trzeba? Trzeba się uczyć literek albo cyferek. I trzeba się uczyć pisać, i jeszcze nauczyć kogoś e, li, liczenia. Chodzimy do szkoły po to, żeby być mądrzy i żeby być, jak będziemy starsi, i dobrze robić szkoła za bo trzeba się uczyć na przykład dodawania albo odejmowania i liczb i literek. Nie ma się od razu pracy, bo no bo tutaj szkołę zrobić. Uczyć się to znaczy, że y, trzeba po lekcjach, po lekcjach. Trzeba drugie lekcje robić. Uczyć się to znaczy, że A. trzeba być mądrym i znać cyferki i literki. Ale czego dlaczego to jest potrzebne? Żeby ten, żeby być mądrym. Po prostu. Uczyć się to jest bardzo ważne. I kiedy się uczy, to trzeba się. Skupić na tym. A powiedzcie mi, drogie dzieci, czy właśnie dzieci, takie jak wy w waszym wieku, powinny się bawić, uczyć, a może pomagać w domu troszeczkę? Tak, pomagać! A w czym pomagać? Że, że trzeba pomagać mamie i tacie. Bo, bo to po. Bo, bo jak ktoś nie ma siły więcej pracy, to kto ktoś musi pomagać. Trzeba, yy, bo ja kiedyś pomagałam mamie sprzątać podłogę, no i, i była bardzo brudna. Trzeba pomagać, ja kiedyś musiałam zrobić wszystko za mamę, posprzątać pokój swój, całą wszędzie podłogę, potem będę musiała zmywać, musiałam naczynia, potem wybrać pranie, potem posieć kwiatki, potem podlewać ogródek, dać szyżowi jeść, a potem zrobić obiad, siadanie, kolację i deser, a potem musiałam, musiałam odpocząć, bo Zrobiłam tak dużo, że się ciągle zmęczyłam, bo ciągle biegałam z mopem. Pierwsza szkoła, potem, potem zabawa w domu. I, i, a mama przygotuje na przykład obiadek. Trzeba pracować, żeby zarobić pieniądze, i trzeba coś zjeść. I można jeszcze. Można jeszcze iść na miasto. Na wesołe miasteczko. No. I można kupić różne kwiaty. Najpierw są ważne, a potem można się bawić. Że trzeba pomagać mamie i trzeba pomagać manie w deserze i w obiadku. W jaki sposób można odpoczywać? Trzeba... Um, um, Położyć trzebu spać i trzeba samba ocień zasnąć. Można y, się bawić na przykład. Można się bawić w kukiełki albo można się bawić misiami. I też można od, odpoczywać i oglądać telewizję na, na fotelu albo na kanapie. I na przykład można grać komputer. I chce się wyspać do szkoły. Można odpoczywać tak, że leżeć można albo można siedzieć. Można ten. Jak się ciężko pracuje, skończy się praca, to można usiąść na kanapie i pooglądać telewizję. No, można położyć je i oglądać. Różne rzeczy można robić. No, no na przykład, o, no, no nie wiem. Można leżeć w łóżku i, i, i przykryć się. Ja zawsze, jak chcę się po odpoczywać po szkole, idę na plac, na dwór albo idę siedzę, gram na, na laptopie u siebie na farmie.